Siema, mam dwadzieścia siedem dni do połówki Ironman. Dzisiaj czekała mnie zakładka, czyli osiemdziesiąt kilometrów rowerem i później od razu pięć kilometrów biegu. Testowałem też sobie żele i żywienie ogólnie.
I właśnie za takie ścieżki nic nie robiłem. Oj tak. czterdziesty piąty kilometr, już ciężko utrzymać tętno takie jakbym chciał, czyli do stu czterdziestu sześciu przy trzydziestu kilometrach na godzinę. No nie da się, bo trochę przypedałuję szybciej. Widzicie, już trzydzieści na go-, liczniku i uwaga, już się odzywa, nie? Ostatnie dwadzieścia i ostatni żel i za niedługo bieganie. O kurde, napierdolę.
Dzisiaj średnia prędkość wynosiła około dwudziestu dziewięciu, także jesteśmy już blisko trzydziestu, które chciałbym mieć przynajmniej na zawodach, a tam będzie to prostsze, bo jest płasko cały czas.
Dobra, po rowerze mam już dwudziestą pierwszą trzydzieści, także zakładam buty i lecę od razu. Brałem jeszcze kamizelkę, jakby mnie coś miało potrącić. Trzy kilometry za mną. Mamy to, koniec. dwadzieścia pięć minut trzydzieści sekund. Czyli dobrze jak na to, że po rowerze. I nie łapałem mnie skurcze, w sensie tak jakby miało zacząć ciągnąć, łapać, ale koniec końców nie złapało, także git. Jestem zadowolony, ale strasznie ciężkie to jest. Nie wiem. No nic, ciśniemy dalej.